Ortoptystka. Ortoptyka to dział okulistyki, który zajmuje się badaniem i leczeniem zaburzeń widzenia obuocznego. Zawód ma swój początek w roku 1979, kiedy to w Krakowie w Medycznym Studium Zawodowym nr 1 został powołany pierwszy wydział ortoptyczny. Czym się zajmuje ortoptystka? Ortoptystka zajmuje się przeprowadzaniem badań w zakresie profilaktyki choroby zezowej i niedowidzenia. Dobiera pomoce optyczne i nieoptyczne konieczne w leczeniu, a także rodzaje, metody i techniki ćwiczeń w zaburzeniach widzenia stereoskopowego. Przygotowuje pacjenta do badań ortoptycznych i okulistycznych. Wykonuje badania ortoptyczne i niektóre badania okulistyczne oraz określa stan widzenia obuocznego pacjenta i rokowania poprawy widzenia. Prowadzi również rehabilitację pacjentów po operacjach zeza i urazach oczodołu. Aby móc pracować w tym zawodzie, oprócz wiedzy i umiejętności należy posiadać szereg predyspozycji, takich jak dobra kondycja fizyczna, sprawność manualna, dobry wzrok, a także dobry refleks oraz spostrzegawczość. Jak zdobyć zawód ortoptystka? Aby zdobyć zawód ortoptystka po ukończeniu ośmioletniej szkoły podstawowej należy kontynuować naukę w szkole ponadpodstawowej, dającej wykształcenie średnie, a następnie w dwuletniej szkole policealnej kształcącej w zawodzie ortoptystka w ramach kwalifikacji MED.04 świadczenie usług medycznych w zakresie ortoptyki. Przed rozpoczęciem kształcenia lekarz medycyny pracy musi dokonać oceny możliwości pobierania nauki, uwzględniającej stan zdrowia i zagrożenia występujące w miejscu nauki oraz wystawić zaświadczenie lekarskie zawierające orzeczenie o braku przeciwwskazań zdrowotnych do podjęcia praktycznej nauki zawodu. Zaświadczenie to należy dostarczyć do szkoły przed rozpoczęciem kształcenia w zawodzie. Aby wykonywać zawód ortoptystka, należy zdobyć szeroką wiedzę teoretyczną oraz nauczyć się wykorzystywać ją w praktyce. Szkoła przygotowuje ucznia do zadań zawodowych takich jak wykonywanie badań ortoptycznych i określonych badań okulistycznych, prowadzenie ćwiczeń ortoptycznych w niedowidzeniu, zezie i innych zaburzeniach mięśni gałkoruchowych oraz zaburzeniach widzenia obuocznego, dobieranie pomocy optycznych i nieoptycznych do wykonywania ćwiczeń ortoptycznych.
Współpraca z pacjentem, lekarzem okulistą, ortometrystą i zespołem terapeutycznym. Prowadzenie profilaktyki dotyczącej narządu wzroku. Podczas nauki umiejętności praktyczne uczeń zdobywa w poradniach leczenia zeza i niedowidzenia, gabinetach ortoptycznych, pleoptyczno-ortoptycznych lub okulistycznych, szpitalnych i klinicznych oddziałach okulistycznych oraz innych podmiotach stanowiących potencjalne miejsce zatrudnienia absolwentów szkół prowadzących kształcenie w tym zawodzie. W trakcie nauki uczniowie przystępują do egzaminu zawodowego z kwalifikacji MED.04 świadczenie usług medycznych w zakresie ortoptyki. Składa się on z dwóch części: pisemnej w formie testu wyboru zdawanego na komputerze oraz praktycznej. Po zdaniu egzaminu zawodowego uczeń otrzymuje certyfikat potwierdzający kwalifikację MED.04. Po zdanym egzaminie zawodowym w zakresie kwalifikacji wyodrębnionej w zawodzie oraz po ukończeniu szkoły uczniowie otrzymują dyplom zawodowy w zawodzie ortoptystka na podstawie świadectwa ukończenia szkoły policealnej oraz certyfikatu kwalifikacji zawodowej. Miejsca pracy ortoptystki. Ortoptystka może podjąć pracę m.in. w gabinetach okulistycznych, gabinetach optometrycznych, poradniach leczenia zeza, poradniach patofizjologii widzenia, oddziałach okulistycznych szpitali, gabinetach pleoptycznych czy klinikach optometrycznych. Do typowych stanowisk pracy w tym zawodzie należą ortoptystka w specjalistycznych placówkach leczenia zeza i niedowidzenia, ortoptystka w oddziale okulistycznym szpitala, ortoptystka w poradni patofizjologii widzenia, kierownik salonu optycznego, ortoptystka w salonie optycznym lub optometrycznym, ortoptystka w sanatorium leczenia narządu wzroku. Praca w zawodzie ortoptystka ma wiele plusów, do których zalicza się wzrastające zapotrzebowanie na rynku pracy, możliwość pracy zarówno samodzielnej, jak i w zespole oraz możliwość pracy w normowanym systemie godzinowym. Narzędzia wykorzystywane w pracy ortoptystki. Ortoptystka w swojej pracy użytkuje, obsługuje i wykorzystuje różnorodne narzędzia i urządzenia. Są to m.in. lampa szczelinowa, pryzmat nastawny Risleya, flipery akomodacyjne, pałeczka Maddoxa, krzyż Maddoxa oraz wiele innych. Podczas pracy niezbędne jest stosowanie artykułów ochronnych, do których należą fartuch medyczny, a w przypadku pracy z dziećmi kolorowa odzież, Wykonując badania, ortoptystka musi przestrzegać zasad aseptyki i higieny, w szczególności dezynfekowania rąk i sprzętu używanego przez pacjentów. Ortoptyści wykonują bardzo specjalistyczne badania, które wymagają szerokich kompetencji zawodowych i umiejętności korzystania z nowoczesnych rozwiązań technologicznych, dlatego powinni nieustannie podnosić swoje kwalifikacje. Mają oni możliwość kontynuowania kształcenia w szkole wyższej na kierunkach takich jak optometria oraz inżynieria biomedyczna, specjalność optyka biomedyczna. Istnieje także szeroki wybór kursów doskonalących kwalifikacje zawodowe, organizowanych m.in. przez Polskie Towarzystwo Ortoptyczne. Zapotrzebowanie na wykwalifikowaną kadrę prowadzącą badania, rehabilitację i profilaktykę w zakresie ochrony wzroku systematycznie wzrasta. Odnotowuje się wzrost problemów związanych z prawidłowym widzeniem obuocznym dzieci w wieku szkolnym i przedszkolnym. Dlatego tak ważna jest pomoc ortoptyczna i edukacja pacjentów w zakresie ćwiczeń samodzielnych i higieny narządu wzroku. Praca w zawodzie ortoptystka to zajęcie odpowiedzialne, ale przynoszące dużą satysfakcję, wynikającą z poprawy stanu zdrowia i komfortu życia pacjenta. Umożliwia ona nieustanny rozwój zarówno w zakresie nowoczesnych technik i metod pracy, jak i na płaszczyźnie bezpośredniego kontaktu z pacjentem.